Kurwa.
Hej, cześć, witajcie w trzecim odcinku z Robocrafta. Jest dzisiaj ze mną Okejek.
Siema.
A jestem Krix. Nie przywitałem się.
Zabiję Krixa.
Ja ciebie zaraz zabiję, to zobaczę.
<laughs>
Mój jest silniejszy. Ma z przodu tarczę.
Nie. Mhm. No i co?
Ty nie masz tarczy.
Ja cię walę w tyłeczek.
Bo gdzie...
Szynka. A!
Weź się ogarnij. Pedał jeden. Cicho, bo tam strzelają. Na pewno tam są.
Jeszcze raz masz wyłączyć nagranie? Początek filmu nam nie wyszedł.
Słuchajcie, po krótkim cięciu niestety Okejkowi znowu padł net.
Nie, bo ktoś mnie tu wyzywa.
Nie, ej!
Nie kłam.
Uważaj, no nie! Znowu.
Żegnam pana.
Idź ty. Idź ty mnie stąd. On mnie stąd. O nie.
Minę to nie wywaliło. Więc Krix skłamał.
Wywaliło.
Mnie wyzywał od py.
Nie. <laughs> Cicho, bądź. Cicho. Ja ci to wytnę, zobaczysz.
Aha.
No wytnę ci.
Mówiłeś to już w drugim odcinku i w pierwszym.
Cicho. Po co im zdradzasz? Niech nie oglądają.
Ej, no chodź tu im rozwalić, bo ja mam fajną tarczę.
Idę. Ała, no! O, idzie, idzie, idzie. To. Nawalamy. Czemu?
O, ja się cofnę. Odejdź!
No ej, blokujesz mnie!
<laughs> No ty mnie!
Geniuszu zbrodni. Ja uciekam. Gonię cię, gonię cię. Jeden za tobą, są za tobą.
A mnie nie. <laughs>
No są!
Ja mam radar, więc jakoś ich nie widzę.
Okej. A! Mnie atakują! Okej, pomóż!
Nie.
O ty chamie.
<laughs> No ja mam radar, jakoś ich nie widzę. Ja mam przecież dobry radar. Ten jeden z lepszych.
A ja nie mogę nic zrobić, bo muszę się zregenerować.
A mnie atakują.
A myślisz, że mnie nie atakują?
Mnie gość atakuje, który ma bronię, a ja nie mam. Ratuj 21%!
To ja padłem. <laughs> Tyle ci powiem.
Ja też.
Widziałem.
Ale pokazałem temu.
Oj. Tak pokazałaś.
Pokazałem mu faka.
Fuck the police. Chodź. No. Co? Na mnie strzela.
Ja.
O nie!
Nie co, tylko kto.
<laughs>
Jestem kto, a nie co.
Ej, rozwalam nam bazę.
Jej, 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 jej.
Okej, jak się znowu cieszy?
Ale... Jej, jej.
Dobra, bo mi znowu odwala.
I to ostro.
Miau.
Co ty masz kota w pokoju? Nie wiedziałem.
Tak.
Wiedziałem, że masz psa, ale nie wiedziałem, że masz kota.
Koci od niedawna pojawił tutaj. <laughs>
O, czyli nowe zwierzę do maltretowania. <laughs> Nie, żartuję.
Pomogę ci, bo tamten zwiał.
Super, ja już nie mam broni. A, pokażę mu. Ja go zabiję, ja go zabiję. Zabiję cię.
A ja tego.
Okej, padł.
Daj mi tego.
Dobra. Ja sobie muszę i tak odregenerować. Bo jednym działką dużo nie zrobię.
Jest!
A ja się już naprawiam.
Dziękuję za zabicie mi killa. I nadal ma 100%. Jeszcze za chwilę się uleczę, będę miał 200%.
Tak.
<laughs> Oszukano mnie.
Nie da się tyle. Czemu?
Mam nadal 100. Przecież się odrodziłem.
Haha. Bo jadę ci pomóc, okej.
I tego, co zabiłem, to się odrodził i teraz we mnie snajpi.
Ej! Jakiś...
<laughs> Żegnam pana, bo ja nie mam broni prawie.
Ajajajajajaj! Ajajajaj!
Oni są za tarczami. Ja tam za chwilę podejdę.
Ajajajajaj! Wyjechali starć, wyjechali.
Czekaj, idę im od tego, od tyłka strony.
A ja idę na górę!
A ja idę od drugiej strony.
A ja idę na górę.
Rix, uciekaj, uciekaj.
No na górze jestem! No nie, snajpą we mnie.
<laughs>
Snajpą we mnie.
Cześć, gościu.
Ej, zabij!
Ale tu jadę.
Jedzie do mnie! Jedzie do mnie, nie! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Pedofil! Niedobry. <laughs>
Nie wyzywaj ludzi.
Nie! Jadą po mnie!
Bo to brzydkie.
Jadą po mnie! Okej, jak jadą po mnie! Pomocy!
Ja spadam.
Help me! Ja też! O kurczę! O kurczę! Okej, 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 okej.
Cześć.
Źle!
Nie mów im, że jestem.
Co?
O! Ugh! Napisz im, że to ja, okejek. Jestem youtuberem. Panie!
Zostawcie mnie!
Weź.
No, to już padam.
Zostawcie youtuber.
Papa, okej. No, dziękuję. Ty, ale nam podniszczyli bazę.
To ja im idę do głównego punktu. Czyli do tarczy.
Wiesz co? Nie, nie mam. Mam.
Trochę im zniszczę. Tylko jest problem, oni naszą niszczą.
Już?
No bo widzę, jak trochę odejmuję.
To ja lecę już naszą pomóc. Bo jestem akurat blisko.
Ja będę naszą trzecią, można powiedzieć, rozwalał.
Oho, są. I gdzie oni tylko?
Tu, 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 tu.
Tu, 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 tu.
Te mają.
A, dostał, pięknie.
A. Ja im jedną rozwalam z jakimś gościem, który ma plazmę.
Nie odjedzie stąd.
Jest! Dobra, mają słabą obronę.
Nie mają chyba już. Nie, mają.
Mają. Weź to zniszcz.
Nie mogę, bo jestem gościem bronię. A tam, a robią nas wjazd na chatę.
Ojojoj. A ja robię im.
O kurczę! Z tej strony teraz tobie.
Ja to chatę z jego. Zrobiłem im wjazd na chatę, ale gościu tutaj jest. Kurde, jego się nie da zabić. Ja uciekam. Krix! Pędzę do was.
Dobra, ja już sobie poradziłem.
Ja nie, mam 41%, mnie ten gościu goni. Krix!
Czekaj, jadę ci pomóc! Może zdążę!
19%, jestem za chwilę na hita.
Jedź! Jedź do mnie, jedź do mnie! Ja już go nawalam, ja już go nawalam, jesteś, jesteś.
8%, 8%.
Uciekaj na bazę. Ja już go pojadę. Ja mu tu zrobię!
Ja dymy.
Będzie mnie atakował.
O! LOL, wyskoczyłem! Ja się regeneruję i nagle wyskoczyłem do przodu i się wywaliłem.
<laughs> A, to wiem. Dobra, wpadł. Jadę już tam.
Jest tutaj na bazie ktoś.
Tak? To już ci...
No.
To już jadę.
Ale ja sobie z nim poradzę.
Ale tak i jadę, bo muszę się odregenerować. Chociaż... Gdzie jest? Aha! Przewróciłeś się, tyle ci powiem.
<laughs> Zabiłem go na leżąco.
<laughs> Nie ma.
Co ty?
Ej, co jest? Przyjmują nam? Nie.
O.
Już myślałam, że nam przyjmują.
Nie, dostali ten, obronę, bo im chyba rozwalili. To chodź tutaj, im rozwalić. Bo oni mają tą, co ja rozwaliłem.
Ja idę prawą stroną zobaczyć, czy ktoś tam nie jedzie z nich, nie?
Ja idę tu, bo tam jest ta główna wieża, co ja im rozwalałem. Jest obok ich. Ty, chodź, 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 bo tu idą.
Idą?
No. I to tą stroną, w tą wieżę idą.
Wow, ale strzelają. I to ostro.
No. Ja ich ten.
Ja niszczę medyka, ja niszczę medyka.
Mi się da, nie?
A, medyk mnie niszczy, medyk mnie niszczy, medyk mnie niszczy, ale nie zniszczy mnie.
A. I czwarty kill. I tak to się robi, kurde.
No kurczę, nie mogę.
Cześć, medyk!
Okej, padł.
A, już nie mój kill. Ale dobra, mogłem. Ej, uważajcie, bo tutaj jeszcze mały pokraka idzie.
Dobra, jak coś to...
A, to ten niebieski, co go przegnałeś.
A! Skąd ja dostałem?
Z tego małego. No, do wszystkich nawala.
Okej. Ja muszę się odregenerować!
Krix, uważaj.
Zauważyłem pomocy, bo ja nie mam hapca. I nie mam...
Ja też. Aż 3% nie mam hapsa.
Ej, pomóż! Serio ci mówię. I to szybko.
Fuck you!
Trybunał! O, 24%, nie po niego. Ja tu jakoś sobie poradzę. Okej.
Piąty kill. A jedna śmierć. Ale dwie asysty jeszcze, kurde.
Ja mam piąt... No super się odregenerowałem.
No bo...
Okej, <laughs> okej. Patrz na mnie. Czekaj, już ci pomogę.
Nie! Człowieku, tu idzie ten, jakiś głupek.
Widzę, widzę, widzę.
Ojojoj.
O kurczę!
Jest!
O, jest tam, jest tam! Ła, strzelać! O.
Ja już ci nie pomogę.
Trzech ich tam idzie. Trzech, trzech.
Ja im idę na bazę. No znowu wyskoczyłem. Ty Adam Małysz.
Może lubisz być Adamem Małyszem? Ej, pomóż mi, pomóż mi.
Za późno. Bo ja im lecę.
No, ucieczka!
Chodź im tu, bo oni nie mają ochrony.
Ja nie mogę, no bo padł. <laughs> O 10 minut tego nagrania już dopiero.
Zabijam im.
Ty, chyba nie mamy ochrony.
O, nie będzie potomków czerwonych. Ale on odporny jest ten mały.
No wiem. Mały, ale skubany. No nie. Ej, jak coś już...
O, rąbany. Gościu, pomóż mi!
O, ale zerwałem!
Fuck, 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 fuck. Nie traf we mnie, nie traf we mnie!
Ej, pomocy!
Jest! A się odregenerowuję.
Pomocy!
Tak.
Pomocy! Pomocy! No, to super.
No cześć, gościu.
Idą nam na bazę środkiem i przodem. I bokiem.
No tylko ja w niego walę. No wreszcie.
Nie, przyszedł jakiś do ciebie.
Wiem, ale mam już tylko 60%. On się może odradzać.
Ale... No, niestety.
Dobra, 16. Kurde. Ale dobrze gram.
Okej, chodź no szybko, bo idą nam bokiem.
No, ja się dopiero rodzę.
Bok and środek.
Jestem nowonarodzony.
Siema.
Jestem nowonarodzony.
Chodź na tą bazę, co nam przejęli. O, idzie, idzie, jest tam, jest tam, jest tam, medyk! Chodź.
Przejęli? A, dlatego nie mają ochronę.
No, jest tu medyk, jest tu medyk.
Trochę trudno nam poszło. Mi to nie przeszkadza. Niezbyt słaby. Zostaw go.
Nie, to nie jest medyk.
Zostaw. Zostaw.
Medyk, no, co go zostawić?
No zostaw go, ja chcę go zabić.
Idź ty se. On tam może wejść właśnie. A my nie. I to jest problem.
My możemy. Tylko że ja jestem trochę ciężki i trochę to będzie mi sprawiało trudność.
Dobra.
Ale da się. Czekaj, będę tyłem jechał.
Ale w czym? W realu?
Nie!
<laughs> Nie no, żartuję.
Medyk! Ja mam cały czas 100%, to on we mnie tym celuje gunwem.
No właśnie, bo on sobie wyleciał tam. Ja im niszczę już ochronę, żeby nie mieli.
No weź się, medyk, kurde. I medyka nie ma. Ej, Krix! Krix! Krix!
Co ci?
No ty pusty. Zabił mnie.
Serio?
No bo mi trochę medyk zabrał życia, a on mnie od tyłu brał ten gościu.
Od tyłu? Tylca.
No.
Dobra, nie mamy ochrony, szybko!
No i znowu mają. Obok siebie. Ja im tam lecę to rozwalić.
O, jakie to mocne on ma.
6 killi, kurde.
Ja też mam.
O, Krix się usunie. O, 4 asysty masz.
No. Ja muszę uciekać. Okej, już.
A ja je muszę rozwalać. Znowu.
No nie. Boże.
No nie, no nie gadaj. I druga?
Co? Druga.
No, drugą rozwalili.
No ja już ten, ja walę. Już tam do tego. O kurde i ochrony nie mam. Pomocy mi potrzeba.
Ja im rozwalam jedną. Nie wiem czemu, ale zawsze to na celowniku robię.
No nie, jest już, jedzie na naszą bazę po prawej. A, idzie do mnie. Pomóżcie mi, no, kurczę.
Ulepszam ochronę.
Okej, jak z tyłu, za tobą, za mną. A, ginę.
<laughs>
Idź ty, kurde. Nic mi nie pomoże.
No rozwalam im!
No to co, że im rozwalasz? Ale mogłeś mi pomóc.
Będą mieli słabszą ochronę, bo jeszcze jedną im rozwalimy i już po nich. Gdzie ty jesteś?
Już padłem. Tyle ci powiem.
Gdzie? Gdzie ten głupek? A, to ten, no nie słaby. Kur.
Ale trudno go zniszczyć, bo ma...
No wywaliłem się znowu. Po prostu super robot.
Ej, no może byś przyjechał na naszą bazę?
Nie mogę. Czy ja wybuchła?
Nasza.
No przecież oni też nie mieli już hapsa.
Dobra, nieważne.
Mówiłem ci cały czas, chodź na naszą obronę.
Raz.
Nie, to ty leciałeś na tam.
Bo chciałem im rozwalić tą ochronę. Jak chcesz, żebym bardziej bronił, to dobra. Biorę mojego lepszego robota.
To a tym razem wezmę tego, medyka.
No i dobrze. Wziąć mecha latającego czy jeżdżącego?
Ulepszałem latającego. Nie, sobie weź tego. No.
Mecha?
Jak chcesz, to na... A na czym masz? Jakie masz?
Co?
Pojazdy. <clears throat>
Te na gąsienicach, na hoverach, na nogach i na kołach.
A którym ci się dobrze gra?
Najlepiej mi się gra tym na gąsienicach.
No to weź tego.
Lub tym, co się lata.
No to weź sobie tego.
Bo ma dużo tarcz.
Na gąsienicach możesz sobie wziąć. Bo ja biorę teraz latającego i by było trudno ciebie ten leczyć, bo ja mam wejść. Na dole mam. Wchodzisz?
Wezmę mecha.
No to weź.
Na battle areny.
<clears throat>
Na battle areny jakby co.
No, wiem.
Wziąłem mecha, bo on wszędzie doskoczy i będę mógł się fajnie skampić. On ma dużo broni.
O.
Głównie te trójki.
I też ma obronę, nie? Dobra. <clears throat> No, szybko nas dołączyło, nie?
No, a jestem drugi.
No bo ja jestem tym, medykiem. O, ale mamy szczęście, oni nie mają medyka, haha.
No wiem, chciałem to powiedzieć.
Ja cię wyprzedziłem, <laughs> hehe.
Chris, zapowiemy nową serię z takiej gry? Jednej?
Z której?
Tej, którą ci przyślą.
A, no to w niedługim czasie, no możemy zapowiedzieć, no dobra. To zapowiada? Ty czy ja?
Ja.
No dobra, mów. Bo ja ci nic nawet nie mówię.
Ja i Krix zapowiadamy serię taką nową na kanale. Taką, można powiedzieć, rocznicę, bo to będzie druga seria z Euro Truck Simulator 2.
Tak, na multi oczywiście.
Bo ja mam już od dawna, no i Krix jeszcze nie ma. No i on za niedługo będzie miał, bo mu przyślą i będziemy nagrywali.
Haha.
Albo na multiplayer ja, albo on.
Nareszcie.
Albo po prostu będziemy sami, nie?
Któremu starczy miejsca na dysku, tyle ci powiem.
Mi starczy. 6 giga starczy.
No dobra.
Ja tyle nagrywałem, kurde, z tego. Z kiedyś z ETS-a właśnie. Na moim kanale starym.
Wiem.
Znaczy twoim.
Właśnie!
<laughs>
Chodź.
Ty, ale wiesz, ile oni mają samolotów?
Fajnie, dawaj, chodź tutaj.
<laughs> Ale lubię im rozwalać.
Bo cię zaraz palnę. Rusz się.
Ale we mnie celują.
A! Ale cię wal!
Ty! Walnął we mnie prosto plazmą i ma nadal 100%.
A, latamy! Bo... Dostałem. Dostałeś?
Grix, uważaj.
Dostałeś.
No tylko 2% mi zabrał.
Ja... Oho, ty... Ale lecą do ciebie.
No!
Jak...
Mechy są jednak najgorsze.
Zaraz na jakim trybie?
Ulecz mnie!
Nie zdążyłem.
No bo za tobą jest gościu.
Ucieczka! <laughs> Nie trafią mnie. Nie, trafili. No nie, zostawcie medyka!
Kurde, mam 31 level nadal 31.
Zostawcie... No nie, nie zostawi. Co? 31?
No nadal 31 level.
Chodź.
Chodź na jakieś wieże, bo chcę sobie wbić 33, żeby być medykiem.
Leci. A. Medyk nie jest taki fajny.
Bo jeszcze nigdy tego nie robiłem, nie miałem okazji.
Chodź tu, chodź tu prawą, prawą. Bo tam byli.
Da, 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 da.
Ło, ale zerwałem.
Chodź tu idź, ty się lecz. Gdzie ty strzelasz?
Co? No gdzie ty idziesz?
Nie wiem.
Geniusz zbroi.
<laughs> Akurat pod wieżę im idę, bo się przyda.
A, dostaję! Ej, okej, jak pomóż.
Czekaj, rozwalam.
No, medykowi nie pomożesz?
Gdzie ty?
No mówię, że strzelają. No za tobą!
O!
No super.
O-o.
Ale ci walnęło.
No kurde!
<clears throat> No mówię, że
Najgorsze jest w tych robotach, że jak ma się dużo procent, a jest jeszcze się dużym i ma się dużo broni, to i tak cię zabiją na hita. To jest głupie.
Plazma.
Ale on nie miał plazmy.
Miał. Bo cię inny ściągnął. Nie on.
Nie.
O, idzie tu do naszej bazy, idzie tu do naszej bazy.
Czekaj, ja to muszę zastrzelić.
Środkiem, środkiem idzie.
Pip, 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 pip.
No <laughs> idziesz? Okej, bo ja nie dam rady.
Będziesz środkiem, no się cofam.
O Jezu, ty jesteś tępy. Tam, gdzie ja jestem. Leć.
No ja tam szedłem.
No, bo nie wytrzymam zaraz.
No ja szedłem tutaj prosto, to nie.
Mówię tam, gdzie ja jestem. A ty nie, musisz iść inną stronę.
Powiedziałeś, że środkiem idzie. A potem mówiłeś, że tam...
No, no szedł. Czekaj, cofnij się, to cię uleczę.
O! O!
No, chodź tu.
No. Na szczęście medyk szybko leczy.
36. Nareszcie.
Wow.
O, idę tamtemu pomóc! Odejdź! Okej, jak nie blokuj mnie!
A!
No, żeż mnie musiał zblokować.
<laughs> Ja chodzę w prawo, a ty w lewo.
Ej, dostaję, dostaję!
No czemu on się mną zajął? Ulecz mnie! O, fuck the police.
Słaby jesteś. Słaby masz.
A ty gdzie byłeś?
Zginąłem! I jak coś, to nie mam ochrony. Haha. Tak de facto. Jadą mnie jak nie wiem.
Czekaj, bo tu jest jakiś szmaciarz.
No u mnie... No na środku! Ej, ej, idą nam...
Tutaj latają!
Są na naszej bazie!
Wiem. Dużo ich tutaj jest.
Jeden latający i paru na ziemi.
Wiem, lata tutaj, ja go chcę zesnajpić. O!
No, nie snajp go!
No i <laughs> zleciał.
Uff, dobra, żyjemy.
Jest!
Kogoś uleczyć? Nie.
To mój cel!
Wow.
<laughs> Ale go trafiło.
Okej, jakoś. Dobra, zostajemy na bazie. Jak coś, to ja was mogę leczyć. Tam jest jakiś. Potrzebuję mojej pomocy.
To poleć w górę.
Potrzebuję mojej pomocy!
A ty jak ty masz zbudowanego tego robota, że masz howery i masz skrzydła?
Patrz. Widzisz, jak lecę?
No masz skrzydła, a pod spodem masz howery.
No tak.
A to ja też sobie taki zbuduję.
I normalnie lata. Fajnie właśnie.
No, bo tylko wciskać spację.
No ale wiesz, musisz kierować nim, nie?
No ja to akurat umiem.
A nim łatwo nie jest, ci mówię. Ja ci mówię.
Nie, bo trzeba umieć.
Jest.
I w ogóle zdejmij mu te silniczki z boku. Bo one będą tobą rzucały.
A! Czemu mną się Ach.
No bo ty jesteś medykiem, dlatego się tobą interesują.
To strasznie. Czekaj, wlatuję na naszą bazę. O, o. Uleczę.
Kurde, ja go tak raz trafiłem, że spadł. Ale musiałem go dużo razy trafiać.
Gdzie ty jesteś tu?
No on jest.
Chodź, idą tam, prawą flanką.
Kurna! Chodź pod wieżę.
Pod prawą, bo nam prawą.
Spieprzyli.
A! Prawa, prawa, jest tu, jest tu, jest tu, jest tu.
Idę, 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 idę.
Okej, padli.
No i nie mój kill, no.
Mi też nie, spokojnie.
Kurna, kliks.
Nie, to nie Ja też nie mam killa, Boże. O, nie, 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 nie.
No. A, gin! Gin!
Czemu do mnie powiedziałeś, żebym ginął?
Nie, do tego. Ej, ulecz mnie, ulecz mnie.
No ale jak ty mówisz... Ej, no nie ma mnie. Nie ma mnie. Zaraz cię uleczę.
A ja jestem. No i.
No, moja wina.
A, dzięki za uleczenie.
Moja wina, że nie żyję.
Ale nie! Tamtemu gościowi powiedziałem, bo mnie zabił i był głupi, bo będę miał teraz 100%.
Ała! No i super! I ja się respawnię, a i już dostaję od razu.
A pooglądam sobie ciebie.
Ej, ja się ledwo co zrespawniłem i już dostaję.
No bo ty jesteś medykiem, dlatego.
Ale ja się ledwo zrespawniłem, ja nawet się nie zdążyłem zrespawnić i już dostaję. Rozumiesz? Już dostawałem.
Bo ty się już pojawiasz wcześniej. Ha, jest! Trafiłem samolot. Zleciał.
Po prawej go masz na dole. Po prawej na dole!
No tutaj jest. Ty, chcę lecieć.
Czekaj, już tam lecę do ciebie, żeby cię uleczyć. Baza, baza! Okej, jak proszę cię na bazę leć.
Halo, halo, baza, halo, baza, -1. <laughs> Wróg ekipy.
Zaraz cię palnę! Okej, jak zaraz cię i to ostro palnę.
Your
Bo mnie atakują, pomocy mnie. Pomóżcie mi, pomóżcie mi.
Ja tutaj pomagam wam.
Chodź tu, chodź tu.
Po co?
Ajajajaj, no bo tu są. Dobra, już nie sama.
Wiem.
Ała! Skąd ja dostałem?
A ja się kampię, żeby mnie nie widzieli.
No właśnie, a ja... Mi przydałaby się twoja pomoc i to ostro.
Ha, mogę im doskoczyć. Zrób se mechy.
Okej, chodź tu, chodź tu.
No idę, idę.
Nie do ciebie mówię. To ma pomoc.
Idę nam na bazę, bo widzę, że trochę bardzo niszczą. Znaczy, idę zniszczyć tą wieżę.
Okej, ty już nie potrzebujesz. Kto potrzebuje pomocy, zaraz tam mu lecę. Ja muszę tu robić, że...
Plasma bomber spotted.
A! Dostałem!
Niszczcie wieżę!
Dostałem! Dostałem!
A ja też! Tylko że z plazm.
Tylko geniuszu, jak oni są Anglikami, to jak cię zrozumiem, debil?
To jest bardzo mocne. O dobra.
Dobra, przepraszam, nic nie mówię.
Macie jednego z osłabionego. Bo mu koła zepsułem. Znaczy te nogi.
Tak, osłabionego, jak ja nie żyję.
<laughs>
O, mamy ochronę.
No taka mapa.
Mamy szczęście. Nie lubię na tej grać za bardzo. O, już gościa. Cofaj się, to ja cię uleczę. I lecą nam od pleców.
Ja jestem uleczony.
Plecy nam robią, plecy nam robią.
O, ja idę. Daj. Do nich. No, ty głupi samolocie, gdzie ty latasz? Spadaj. Spadaj. Spadaj w dół. No, że ich za dużo jest. Tutaj są same samoloty. Krix!
Już tam lecę!
Fuck the police.
Moja wina. Mówię, nie wychodź z bazy, to ty nie.
Ale mnie tam respi za bazą.
Ja tu jestem medykiem, więc wam O fuck.
No i fajnie.
Chodź tutaj, zostaniemy na bazie lepiej.
Mhm. To nie wiem, gdzie mnie zrespi teraz. No fajnie, wreszcie w bazie.
Gdzie jesteś?
Ty, uważaj, samoloty!
Atakuj. Ja cię jak coś... Jakby ci coś atakowało, to ja cię już regeneruję.
Uwaga! Chodź tu, bo rozwalają!
No jestem obok ciebie! A dokładniej za tobą.
Lecz, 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 lecz.
Padam.
Kurwa. Znaczy, kurna. Ja nie przeklinałem.
Okej.
Fuck.
Padamy.
No i drugi raz umarliśmy.
No niestety. Jedynie...
No, która minuta odcinka?
Co? 27. To już myślę, że nie będziemy zaczynali nowego. Nie?
No to ty teraz powiesz, na koniec odcinka coś, bo ty ciągle mówiłeś.
28. Tak. Ciągle... <clears throat> To co? Nie wiem. Nagrywamy jeszcze dzisiaj jakiś odcinek? Ech! Co ja mówię?
Ciu, ciu, ciu.
Nic nie słyszeliście, ludzie. Dobra, no to co? To był kolejny odcinek z Robocrafta. Grał dzisiaj ze mną.
Okejek.
No to co? Cześć.